Narcyz nie pozwala ci odejść. Mógł cię odrzucić lub to ty zdecydowałeś się odejść od narcyza, od osoby narcystycznej. Podjąłeś decyzję, że idziesz naprzód ze swoim życiem. Zostawiasz narcyza tam, gdzie jego miejsce, w przeszłości, lecz narcyz nie pozwoli ci tak łatwo odejść. Wszystko musi być po jego myśli, na jego warunkach, według jego scenariusza. Dlatego narcyz będzie chciał cię przyciągnąć. Będzie chciał cię wciągnąć w to bagno raz jeszcze. Może pojawić się hoovering, może pojawić się bombardowanie miłością. Narcyz może także cię zastraszać, może cię obrażać i ściągać na dno. Może też cię śledzić, obserwować, nękać. Narcyz postępuje tak, by zaleźć ci jak najbardziej, jak najgłębiej za skórę, żebyś o nim myślał. Narcyz chce, żebyś myślał, że podjąłeś złą decyzję. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.